Adrian, zrobiliście wszystko, co należało, żeby godnie zakończyć ten sezon w Katowicach.
No na pewno już tak jak rozmawialiśmy tuż zaraz po zakończeniu spotkania, że no łezka się kręci wokół, że gdzieś ten sezon dobiegł końca troszeczkę. No na pewno chcieliśmy jak najlepiej zakończyć to spotkanie, zwłaszcza tutaj w hali w Szopienicach, gdzie, gdzie dużo bardzo dobrych spotkań zagraliśmy w tym sezonie i myślę, że to jest takie fajne podsumowanie.
Pewnie nie było się łatwo zmobilizować, zmobilizować na to spotkanie, no ale, no ale stanęliście na wysokości zadania, zrobiliście swoje. Choć teraz jeszcze trzeba postawić ten końcowy krok.
No jasne, no jesteśmy profesjonalnymi siatkarzami i tak naprawdę to jest nasza e, i praca, i tak naprawdę pasja, także no cieszymy się, kiedy możemy grać jeszcze wspólnie w tym sezonie, także no przede wszystkim dużo radości po naszej stronie było dzisiaj widać i fajnie, że, że w ten sposób kończymy tutaj ten sezon e, na hali w Szopienicach.
No i tobie się dzisiaj musiało fajnie grać, możesz się pochwalić statuetką w ręce.
E, tak, tak, mój syn mnie prosił bardzo, żeby w końcu dla niego wygrał tą statuetkę, udało się na sam koniec sezonu, no zawsze lepiej późno niż wcale. <laughs>